Witajcie, kochani. Tak myślałam, czego życzyć nam, żeby machnąć różdżką czarodziejską i oby się działo. Myślę, że w roku 2022 najważniejsze jest zdrowie, miłość, wolność do bycia kim naprawdę jesteśmy i spełniania swoich marzeń, pragnień i misji życiowej. Wszystkim przysyłam buziaczki, uściski i oby wszystko, a wszystko się nam spełniło. Tego roku Happy New Year. Przyklepane już się dzieje. Buziaczki, kochani, i pa. Wspaniałego.